Czy zastanawiali się Państwo, co dzieje się z lokalnym handlem w miejscach, gdzie powstaje kilka hipermarketów? Ten handel po prostu ginie. Na mapie, którą Państwo widzicie, jest gmina, w której tych hipermarketów nie ma. Te zapalone punkty to lokalny handel, lokalne sklepiki. Jest ich ponad 140. Każdy robi ze swoimi pieniędzmi to, co zechce i wydaje je tam, gdzie mieszka. Lokalny sklepikarz wydaje właśnie tam, gdzie mieszka. W tej właśnie gminie. Zamówi usługi u lokalnego rzemieślnika, a ten lokalny rzemieślnik pójdzie do lokalnego sklepu i tam będzie robił zakupy. A teraz zastanówmy się, co dzieje się z pieniędzmi, które są wydawane w hipermarketach. To są zyski, które nie zostają tutaj w Polsce. Jesteśmy jednym punktem na mapie, małymi punkcikami, eurocentami, które te zyski przekładają na dochody hipermarketów poza granicami naszego kraju. I to jest powód, dla którego chcemy wprowadzić podatek od sieci, wielkich sieci handlowych. Chodzi o to, żeby tutaj w Polsce zostawała część zysków, które one osiągają, a nie tylko koszty, tak jak się to dzieje w tej chwili. Czy to są duże pieniądze? To są duże pieniądze. W naszym przekonaniu można dzięki opodatkowaniu podatkiem obrotowym sieci wielkopowierzchniowych uzyskać około 3 miliardów złotych do budżetu państwa. Trzeba zadać pytanie, dlaczego te pieniądze nie wpływają w tej chwili do budżetu. Dlatego, że obecnie bardzo łatwo jest unikać tym wielkim podmiotom, tym wielkim sieciom handlowym opodatkowania od zysku. A my chcemy wprowadzić taki podatek, który będzie trudniejszy do ominięcia, czyli chcemy wprowadzić podatek obrotowy. Wprowadzenie takiego podatku to jest pewien gest solidarności społecznej, budowania solidarności i wspólnoty. Te pieniądze zostaną właśnie tutaj w Polsce, w tych lokalnych społecznościach, gdzie te duże sklepy w tej chwili funkcjonują i będą funkcjonować, bo one są częścią naszego krajobrazu. I już słyszycie Państwo, że wprowadzenie tego podatku to będą podwyżki cen, że to będzie uderzenie w kieszenie klientów. Ile razy to już słyszeliście? Zawsze to słyszycie wtedy, kiedy są wprowadzane rozwiązania, które są korzystne dla konsumentów. Naszym zdaniem, jestem o tym głęboko przekonana, wprowadzenie tego podatku pozwoli na to, że część zysków, które osiągają te wielkie sieci wielkopowierzchniowe, pozostanie tutaj, u nas w Polsce.